Ten film powstał dzięki naszej współpracy z Muzeum Lubuskim imienia Jana Dekerta w Gorzowie Wielkopolskim.
Witam Cię wszystkich miłośników broni i uzbrojenia oraz Gorzowa Wielkopolskiego, gdyż tym razem ta broń, którą będę prezentował, jest powiązana z Gorzowem i to bardzo. Ale zacznijmy od tych monstrualnych potworów, które tu widzimy. To jest bardzo ciekawe zdjęcie. Widać, że to jest nasz gorzowski wiadukt, a pod spodem przejeżdża działo pancerne ISU 152.
I tutaj zrobimy trochę stop, gdyż okazuje się, że ogólnie to zdjęcie jest bardzo znane i wszędzie w zasadzie opisane jako ISU 152 pod gorzowskim wiaduktem, ale ta lufa zdradza, że to nie jest ISU 152. ISU 152 miało charakterystyczną armatochaubicę i to nie jest armatochaubica, więc co? I powiedział, że jest fachowiec, który stwierdził, że jest to działo pancerne, ale na podwoziu T-34, czyli Su-100. Ale proszę zobaczyć, o tutaj żołnierz nosi na plecach karabin, a tutaj z tyłu za karabinem widzimy koło, takie zbliżenie. Su-100 miała zupełnie inne koła. Koła od T-34 sięgały dolnej i górnej gąsienicy. A to jest ISU na naszym gorzowskim poligonie. To są takie dwa zdjęcia, czy nawet zbliżenie. A to jest Su-100 rzeczone. Proszę zwrócić uwagę na koła. W tym Su-100 dotykają górnej i dolnej gąsienicy, gdyż są na podwoziu T-34. Mimo że sylwetka podobna, Su-100 na pewno odpada. Odpada nam również ISU 152. O, tu widzimy. Podwozie się zgadza, natomiast armata, proszę zobaczyć takie tłoczenia. Zresztą widać, że to jest armata haubica dosyć potężna. Nie pasuje. Pozostaje jedno wyjście, czyli ISU 122, takie same jak ISU 152, tylko że uzbrojone w armatę 122 mm, czyli pod naszym wiaduktem jest ISU 122. A teraz nałożymy jedno zdjęcie na drugie. Tak, podobieństwo jest niezaprzeczalne. Udało nam się rozwiązać zagadkę.
W okolicach w czasie wojny chyba zrobione. Jeszcze to zdjęcie jest bardzo charakterystyczne, bardzo ciekawe. Ale musimy się cofnąć, żeby omówić Panzerfausta. Tak. Dzisiaj będzie Panzerfaust, czyli pięść pancerna omawiana.
I żeby omówić Panzerfausta, należy cofnąć się do I wojny światowej, kiedy to po raz pierwszy zostały użyte czołgi. Czołg nie zwyciężył w tamtej wojnie, on nie przełamywał linii tak naprawdę, ale miał niesamowite wprost takie psychicznie oddziaływał. No, psychicznie załamywał żołnierzy, bo co żołnierz schowany w okopach I wojny światowej, mając do dyspozycji tylko karabin, mógł zrobić takiej potwornej stalowej bestii? No nic dokładnie. Już w I wojnie światowej zaczęto kombinować, jak tu zrobić, żeby pojedynczy żołnierz mógł przeciwstawić się temu stalowemu potworowi. Niemcy zrobili to w ten sposób, że karabin Mauser 98 przerobili no taki big, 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 no taki wielki gnat. Powiększyli go tam dwukrotnie i zrobili taką długą, długaśną lufę. I podejrzewam, że pierwsze modele czołgów, tych brytyjskich, mógł ten Mauser nawet przebijać, ale to był taki typowy półśrodek. Co innego zrobić? Granaty dymne rzucano, żeby ci operatorzy, co kierowali czołgiem, mieli jak najmniejszą widoczność. No i granaty magnetyczne, takie, które przyczepią się do czołgu, pach, wybuchną i coś tam w czołgu uszkodzą. Niemcy, aby zapobiec granatom magnetycznym, smarowali czołg taką specjalnie antymagnetyczną farbą, warstwą, grubą warstwą farby. Ale to jest inna historia. Ruski soldat nie miał zbyt dużego wyboru. Pojedynczy żołnierz radziecki nie miał specjalnej możliwości. Miał co prawda rusznicę przeciwpancerną, ale czy ona była skuteczna? Może do tych takich starszych typów niemieckich czołgów mogła być jeszcze trochę skuteczna. Natomiast do czwórek i już Pantera, o Tygrysach nie wspomnę, to już tylko farbę mógł zarysować, ewentualnie zerwać gąsienicę, ale to musiałby być cud. Ruski żołnierz był bardzo kiepsko uzbrojony w taką indywidualną broń przeciwpancerną, a Niemcy, kiedy wyruszyli na wschód, na wojnę z Ruskim, nie mieli specjalnie też żadnej broni indywidualnej przeciwpancernej.
A już bardzo szybko okazało się, że radziecka broń pancerna to jest bardzo, ale to bardzo niedoceniana. Ruscy mają od groma czołgów i to nie są jakieś takie byle złomy, tylko takie naprawdę czołgi, które wcale nie ustępują, o ile nie przewyższają czołgów niemieckich. No, trzeba było szybciutko stworzyć na nie jakąś broń. No i Niemcy przystąpili do akcji.
Co zrobili? Bardzo fajnie to zrobili. Niemiecka broń kojarzy się z precyzją, z elegancją, ze skutecznością. I Jest przede wszystkim bardzo droga. Każda broń niemiecka wyprodukowana jest droga. Tygrys potwornie drogi, Pantera jeszcze droższa. I to samo tyczyło się również innego uzbrojenia, ale to była broń genialna. I tak naprawdę, jeżeli byłaby wprowadzona wcześniej, to kto wie, czy nie mogłaby odmienić losów II wojny światowej.
Już w 1942 roku Niemcy wprowadzają tak zwany Faust Patrone, czyli taki pomniejszona wersja Panzerfausta, mały, niecelny, szybko to poprawiają, robią Panzerfaust 30 i to już był strzał w dziesiątkę. Znacznie celniejszy, znacznie, znacznie większa przebijalność i łatwość obsługi, a najpopularniejszy jest ta 60, którą właśnie prezentuję. Skuteczność, celność do 60 metrów, taka średnia. Wyciągało się taki celownik, który miał trzy okienka, bodajże na 30, 60 i 90 metrów. Na 60 metrów celność była około 70%, czyli całkiem, całkiem niezła.
Uzbrojony w głowicę kumulacyjną. Co to jest głowica kumulacyjna? To jest właśnie to. Tu jest ładunek heksogenu i trotylu pomieszany z wielką mocą i w takiej cienkiej, blaszanej obudowie on był i odwróconym stożkiem. W środku był taki odwrócony stożek z łatwym takim uderzeniowym zapalnikiem. I ten odwrócony stożek powodował to, że wyrzucana była energia w jednym miejscu, tak zwana głowica kumulacyjna. To był pocisk kumulacyjny, bardzo, bardzo skuteczny w walce z czołgami, bardzo tani. Zwykła rura jednorazowa. Po wystrzeleniu tą rurę się wyrzucało, nie była potrzebna, to była zwykła, zwykła taka rurka. Jakiś... Nawet cieńsza niż hydrauliczna w zasadzie. Wyciągało się zawleczkę, wyciągało się prosty taki celownik, a brało się to na ramię, a można nawet pod ramię i odpalało się tutaj broń. No, odpalało się ten ładunek, pach! Ładunek leciał. To jest akurat 60, na 60 metrów. Były 30 na początku, później były większe 150, 120, 200, a później na jeszcze większe, ale omawiamy dzisiaj 60, najbardziej typowe, najczęściej spotykane w uzbrojeniu niemieckim.
Proste i bardzo skuteczne, naprawdę. Jeżeli odpalił z boku, a jak z tyłu strzelił od tyłu, to w zasadzie mógł rozwalić każdy aliancki czołg. I to zarówno na froncie wschodnim, jak i zachodnim. Taką moc przebijalności miał. No, przedni pancerz to raczej nie poskutkuje za bardzo. Ale co najważniejsze, bardzo łatwy w przewożeniu. Są specjalne instrukcje, jak przewozić ich na rowerach, <laughs> jak przenosić w takich wiązkach. Nasz gorzowski Volkssturm, który został tu powołany w naszym mieście i miał bronić Landsberga przed sowiecką nawałą, uzbrojony był głównie właśnie w takie Panzerfausty.
I było groźnie, gdyż nawet emeryt z odległości 60 metrów potrafił uchwycić ten właśnie celownik czołg ruski i go unieszkodliwić. Groźna broń odpowiadająca za około, w roku 1944 za około 70% strat wśród radzieckiej broni pancernej. Jakie były straty spowodowane przez Panzerfausty na froncie zachodnim, wśród aliantów zachodnich, nawet nie wiadomo, bo nawet oni nie chcieli się chwalić, a podejrzewa się, że były te straty jeszcze większe. Wyprodukowano Panzerfaustów miliony. Produkcja szła w miliony.
Cudowna, cudowna broń. I taka mało niemiecka, no bo tanie i skuteczne, to się z Niemcami raczej nie kojarzy. To odpalając tego Panzerfausta, oprócz celowania, trzeba było uważać, żeby nie stanąć za blisko ściany. Jakbym ja tutaj odpalił, to bym po prostu się poparzył, gdyż wyrzucany był za pomocą prochu. Ładunek prochowy wyrzucał ten granat. I jakbym stanął blisko, to bym się poparzył od tych właśnie prochów, które tędy wylatywały, nie? I trzeba było sprawdzić też, żeby kolega z tyłu nie stał, bo można było mu zrobić porządną krzywdę. Panzerfaust, broń bardzo cudowna, bardzo skuteczna, bardzo, bardzo powszechna.
A Panzerfausta mogę zaprezentować dzięki uprzejmości naszemu muzeum w Spichlerzu, które udostępniło mi replikę. Tak, nie odpalę tego Panzerfausta, nie zrobię dziury, tak jak komendant policji, bo to jest tylko bezpieczna replika. Panzerfaust jak był odpalony w locie, wysuwały mu się takie stabilizacyjne skrzydełka z tyłu, tak żeby poprawić trochę celność. A po wojnie Ruscy zaczęli badania nad tymi najnowszymi modelami Panzerfaustów, które jeszcze na szczęście nie zostały masowo wprowadzone do wojny. Przebadali te Panzerfausty i na ich podstawie zaczęli produkować ręczny granatnik przeciwpancerny, czyli popularne RPG.
Przede wszystkim psychologiczne oddziaływanie. Mając Panzerfausta, żołnierz niemiecki czuł się, że nie jest bezbronny, nawet wobec takiego,
ISU 122.
jak mu przygrzmocił Panzerfaustem. A, Isu na pewno miał kłopoty. Jeszcze raz pokazujemy. Panzerfaust. Broń niesamowita.